Cześć, siemanko, ja jestem Velek i dzisiaj postanowiłem rozpocząć nowe życie w GTA 5. To jestem ja, bardzo się zmieniłem. Przeszedłem operację, operację plastyczną i właśnie wylądowałem na lotnisku. Mam 1200 dolarów raptem. Ja jestem bardzo biednym człowiekiem i muszę dzwonić po taksi w tym momencie, bo trzeba gdzieś pojechać, nie? Trzeba jakoś pieniądze zarobić. Ja zarobię te pieniądze. Pieniądze się zarabia, już wam pokażę gdzie. Tu się zarabia pieniądze. No tu. Ja znam bardzo dobry O, przyjechała już do mnie taksi. No, wsiadamy. No, jedź pan tam. Wybrałem już. Dobra. Ponagli. Dawaj. Jedź, mordo, jedź. Bo ja nie mam całego dnia. Ja wam mogę teraz opowiedzieć w sumie o moim pomyśle na biznes. Ogólnie to na plaży... Jak ty jedziesz, baranie? Na plaży są takie budki z hot dogami i ja będę sprzedawał hot dogi. Ja jestem biedny tutaj, jadę taksi, nie mam pieniędzy, więc muszę w taki sposób zarabiać. Bo nie mam innego pomysłu, jak zarabiać. Na koniec mojej ciężkiej pracy, ciężkiego dnia, może uda mi się do klubu Bubu, klubu disco, albo i nie disco, zrobić coś fajnego, potańczyć, zrelaksować się. No ale nie wiem, zanim on teraz dojedzie, to trochę zajmie. Jest godzina w ogóle 23, w pół do 23. Nie wiem, na pewno nie będzie nawet ludzi na plaży, no ale trudno. On jedzie w ogóle jak nie wiem kto. On krzywo jedzie. Ej, on mnie porwał! Ludzie! Ludzie, ten kierowca mnie porwał. Zostałem porwany w pierwszym odcinku. Ludzie, ratujcie mnie. Ja nie wiem, gdzie my jedziemy. Tu może jedziemy. Nie ma sprawy, bo zawrócił w końcu. Ubrania Binko? Nie chcę tu ubrań Binko, ludzie. Pomocy. On mnie ukradł. On mnie ukradł, a nikt mnie tu nie zna w tym wielkim mieście.
Kurde, jedź gdzie chcesz. No halo, ruszaj mordo, nie zatrzymuj się. Dobra, ja idę z buta. To jest za mocne, ja tam z buta dojdę. O, albo mam inny pomysł, bo jeszcze trzeba jedzenie kupić. A jedzenie jest tam. Dobra. Ja kupię jedzenie sobie. Trzeba iść do sklepu i kupić jedzenie. I już pieniądze na taksi straciłem, która mnie zawiozła donikąd. Bo na pewno nie tu chciałem przyjechać. No bo jakiś śmieci jestem, matko boska. Dobra, panie. No co on mnie wyganiasz? Ja chcę sobie kupić kolę. I ciastko chcę sobie kupić. No, danke, dzięki, daj mi. No i piwo tak na koniec pracy, nie? Wiesz, o co chodzi. To parę piw, nie? Dobra, to siema, siema. No, dzięki, dzięki. Siema, siema. No dobra, to ja tu może z nimi zamieszkam, zaprzyjaźnię się. Niech was na mój strój nie zmyli, bo ja go za darmo dostałem. O, patrzcie. Kurde, co to jest? Spru. Tam nie będę kradł. Ja jestem bardzo dobrym człowiekiem, ja nie kradnę. Ale w sumie przydałby się pojazd jakiś. I ja nie wiem, skąd wziąć pojazd, bo ja nie lubię jeździć tymi taksówkami. Chociaż... O, tam motocykl jest. Nie no, ale to są ich motocykle. Dobra, to nie ma co. Nie ma co z nimi gadać nawet. Jaki cel tutaj w GTA? Trzeba obrać jakiś cel, no nie? Mi się wydaje, że celem to jest zarobić na dom, bo no nikt... No, GTA. Pod most. Ale mam chociaż fajną grafikę GTA, którą będę się cieszył, bo jest ładna i mi się podoba. No jedź, mordo, jedź. To jedziemy. No jedź. Ale tobie się kierunki chyba pomyliły. No ponaglę cię, no. Jedź szybciej. O, dobrze jedziesz. Dobra, tu mamy... Ej, ja chcę licznik widzieć, mordo. No, ty mnie tam na pieniądze oszukasz na pewno. No trudno. A jak ty jedziesz? Nie, ja wysiadam od ciebie. Kurde, no znów mnie chciał porwać. No jak ja mam się na plaży dostać? No jeszcze mnie policja goni, za co? A, bo ja za taksówkę nie zapłaciłem, dobra. Ej, to jest dobre. Ale to co, ja teraz siedzieć pójdę? Mamy problem, bo chyba, że ty byś mnie chciał podwieźć. W sumie nikt nie widzi. No dobra, szybka akcja, nie? Oddam ci go. To jest na ten motocykl na minuty, nie? Dobra. Ale będę przestrzegał prawa, bo ja jestem bardzo dobry obywatel tego miasta, czy co to wolno. O nie, policja! Dobra, uciekamy. Jestem od 2-3 godzin, a już taki przypał, że mnie policja goni.
Dobra, trzeba uciekać, że widzicie na zielonym, ja jestem przepisowy, ja tylko łamię lekko prędkość. No tutaj skrzyżowanie było puste. No tutaj tak samo, nie wiem, czemu stało w ogóle. O kurde, policja. No to czekajcie. Tu zjechaliśmy, nie, w prawo można na czerwonym, nawet nie wiem, jakie tam było. O, tu zielony, fajnie, fajnie. Dobra, o tu czerwony, a to tu poczekamy sobie, nie. Tu jakaś, ej, dziadek, nie wiem, babka to jest, nie? No, to babka jakaś tutaj. No nieważne, nie zwracamy na nich uwagi. Ogólnie to może do sklepu pójdę i w sklepie się zapytam o pracę. To ja... O, dobra, to tu już jest sklep. O, przepraszam cię, morda, ale no wiesz, ja taki młody tu jestem i nie umiem jeździć. Dobra, siema bro. Co, mam wyjść stąd? Co? A mogę tu z tobą sprzedawać? Nie? Na zaplecze jakieś coś? Tamtego? Nie? Halo? Mogę czy nie mogę? Pa, tu masz fajną kasę, ja umiem liczyć, pa jak ja liczę. Ja umiem liczyć, chyba tu było, że umiem liczyć sozy, umiem liczyć pliki, nie? Mam fajne wyniki. No jakoś to tak było, mordo, ale no wiesz. Dobra, to ja mam tą chyba pracę, nie? O kurde, to jakieś brzydkie plakaty, o babko, to ja chyba nie chcę tej pracy, wiesz? Ja chyba sobie pójdę do innego sklepu, bo ta przybieralnia tam mnie to mi się niezbyt tak widzi. Ale no, miło było poznać, nie? Siema, siema. Siema albo się nie ma. O, kto zaginął? Ojejku. A, Lost Kok? Nie wiem, nie wiem. Lost to przegrać albo coś w tym stylu, albo zaginąć. Coś tam coś się stało. Nie wnikam. Dobra, ja tu sobie teraz jadę. O, tu jest zakład fryzjerski. Ja normalnie jestem takim dobrym fryzjerem, że zobaczcie, jaką ja mam fryzurę. Ja tu podjadę zapytać się o pracę. Halo? Chociaż nie, ta pani, ona mnie nie chce. Ja już widzę, że to nie zadziała. O, ale tu jeszcze na plaży jest sklep z maskami. Może tu mnie będą chcieli. Halo, dzień dobry panu. Można tu z panem sprzedawać? Nawet wejść nie można do pana. Szkoda. O, ja wejdę, ja wejdę, spokojnie. Jak wejdę, to mam tą pracę. Jak ty tu wchodzisz, mordo? Dobra, no to ja muszę szukać innej pracy. W ogóle jest noc, a tu laski nago chodzą. Znaczy pół nago, o, nie nago. Jakieś żule, tu więcej żuli. Popijałem sobie. Tu jakieś babki, kurde, nawet nie będę ich określał, kim one są, bo YouTube i prawa jakieś tutaj YouTube'a, nie?
No ale dobra. O, jest budka, ja tu będę... Jak co? Narkotyki? Nie. Hamburgery oczywiście. Jakby to jest budka, ona jest publiczna na pewno, co nie? To jest ogólnie takie coś, że można pewnie tutaj przyjść, jakiś agent do mnie dzwoni, a to ja sobie taki nick ma na Messengerze, nie? Przyjaciel, psiapsi, te sprawy. Dobra, pani chcesz kupić a to pan, o, przepraszam, nie, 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 nie było tematu. Te żule chyba nie chcą też. No, biznes się nie kręci. Stoję tu tak w nocy, daję burgery. To jest dobre. Jakąś kolę może. Panowie, tu browara pijecie, może kolą zapijecie? Nie? Nie? No dobra. Jak nie, to nie. O, mam nawet tu automaty, ale one już nie są raczej moje. I to też nie jest moje. W sumie to tamto też nie jest moje. Ale dobra, kupię sobie picia, bo ja zgłodniałem. Ja jestem głodny człowiek, ja muszę dużo pić. Powiem wam, że ta praca nie działa. Ona jest słaba. Tu w ogóle nie idzie się dorobić. Jakby, no nie wiem, z godzinę, no pewnie nie całą godzinę, ale no nikt do mnie nie przychodzi. Ceny mam takie ceny. Czekajcie, ja nawet przeczytam, bo ja tu nawet cennika nie znam, bo tu nikt nie przychodzi. I soda oczyszczona, złotówkę, nie, dolara. Fritki, dolara. Burger też dolar, matko, złotówkę za burger jakby. W sensie, no bo oni chyba 1 dolar to jakby nas jedna złotówka, no bo wiecie, oni więcej zarabiają i tak dalej, i tak dalej. Ale dobra, Mega Chester, Mega Chester, nie wiem co to, ale umiem zrobić. Double Burger, nie burger, tylko durger. Złoty 80, znaczy dolar 80. King's Burger, czyli chyba wielki burger. Bakum Burger, nie wiem, ja się na tym nie znam, dobra. Wiecie co, tu się nic nie zgadza. Nic się nie zgadza. Ja mówiłem, że ja zrobię sobie zakupy w sklepie, że se pojadę do... Ja se pojadę. Pojadę sobie do pracy, zarobię pieniądze, pojadę na jakiś, kurczę, nie wiem, odpoczynek do klubu. No ale wiecie, plany się musiały trochę pozmieniać. No i jakby ja pracę skończyłem. Ja się na schodach wywaliłem i remix z tego zrobiłem. Nie, bez tego ostatniego. Ja pracę skończyłem. Pracowałem przez godzinę. Na schodach się wywaliłem, remix z tego zrobiłem, ej. Nie rapuję już, no i znów się wywaliłem. No. Próbowałem znaleźć rytm, rym, ale nie wyszło. Wracając, pracę skończyłem, na schodach się wywaliłem, odpoczynku nie zaliczyłem, znów się wywaliłem, wstałem, idę na diabelski młyn. To jest zabawka dla mnie, ja tu muszę wejść. Tylko jak tu wejść?
O, nawet ranga mi wzrosła. Widzicie, jestem lepiej postrzegany w tym wielkim świecie. Jak ja się cieszę. Dobrze. Tam chyba dało się jakoś wejść. O, od tej drugiej strony się da. No, ale dobra, ja sobie wejdę na tą kolejkę. A, ale nawet wagonika nie ma. No dobra, się napiję, bo to przecież takie straszne jest to na trzeźwo, to tak ciężko chyba, nie? Przekąski, jakieś pizwaster. Pizwaster, pizwaster. Ja to się pewnie jednym upiję. O nie, sukces. Dwoma, więcej nie mam. No, już trochę mi tu na banie weszło to piwo. Ale gdzie moja... O, jedzie moja kolejka. Ja chcę w pierwszym rzędzie, ja się tu umiem zabawić. Ale stój, matko, ja na szyny wchodzę. Ej, ja chcę tu wejść. Halo. Jak tu wejść? 10 dolarów? Kurde. Za taki coś. Dobra. Zarobiłem 0 złotych, jestem stratny. Ile? A nie, skąd mam tego tysiaka? Ja miałem chyba... A, nieważne. Dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiałem. Możemy jechać. O, jedziemy, fajnie. Jak na zawołanie. Będziemy sobie tu machać rękoma. Jestem... O, fajna, fajna. Normalnie Zator się przypomina. Hyperion, nie? Te sprawy. A czy Polska? Jaki Zator? Nie wiem, o co chodzi. Lecimy sobie. O, jak fajnie, o matko. Pierwsza osoba nie idzie włączyć nawet. O, kamera filmowa, nagramy to nawet, jak się cieszymy. Mam podbite oko, bo się na motocyklu wywaliłem. I no, dziękuję. O, i tu już o nie, no jeszcze parę zakrętów i koniec. Fajnie. Fajnie wydane moje 10 dolarów. Za 10 dolarów to ja bym miał 2,5 piwa. Bo piwo 4 dolary kosztuje. A pół piwa nie nalewają. Więc ja nie wiem, jakbym to zrobił. Miałbym 10 kul, bo kola 1 dolara kosztuje. No i w sumie ja idę spać. Ja idę do domu, jak dojadę do domu, to się z wami pożegnam. Bo ogólnie to kiepsko. Jest bardzo kiepsko. Jest naprawdę gorzej niż źle. Jest kiepsko. Albo jest nawet źle, nie kiepsko. No ja sami możecie ocenić moją sytuację. Ja jadę do... Ogólnie, kochani, to przerwał mi się film po tych dwóch piwach i tej kolejce. To weszło za mocno. I ukradli mi motocykl. Ukradli mi kradziony przeze mnie motocykl. Czyli ktoś jest podwójnym złodziejem.
I ludzie się mnie boją. I chce mi się spać, nie chce mi się pracować, bo ogólnie to już jest godzina 10:40, bo spałem chyba na podłodze. Chyba na pewno. I czuję się bardzo źle. No i jadę do mojego domu, ale ja nie mam domu. I w tym problem. No to jadę sobie, pojadę chyba, w sensie nie pracownika, do szefa jadę. Albo przejdę się, bo szef tutaj od razu nie mieszka. Tylko ogólnie ja nawet tu kondycji nie mam, w sensie, no wiecie, ja na WF-ie oszukiwałem, ja nie ćwiczyłem na WF-ie i no biegać nie potrafię. W sensie, no zaraz zemdleję, jak biegnę długo. Jest ogólnie ciężko, no nie ma łatwo, nie ma łatwo, chociaż już mój tam taki dom widać, no jeszcze nawet nie wiem, czy mnie tam szefuncio przyjmie, no ale nie wiem, coś mu tam zaoferuję, nie? Tak mi się wydaje, że to będzie spoko. Jak ja mu dam jakieś pieniądze, nie no, pieniędzy to mu nie dam, ale no, wynagrodzę mu to czasem pracy, wiecie, o co chodzi. I ogólnie to chyba zadzwonię sobie zaraz po taksi. Bo jest naprawdę już bardzo ciężko. Jest tak ciężko, że już nie domagam biec. Ale no może mi się uda. Ale i tak zadzwonię po taksi. Zobaczymy, czy szybciej taksi tam dojadę, czy szybciej dobiegnę.
Thanks for your business. A car's on its way.
O, samochód już jedzie, a ja biegnę dalej. O, przyjechał mój samochód. Dobra, to jedziemy tam. Panie taksówkarzu, proszę tam.
Where to, friend?
No masz tam cel podróży, jedź. No, szybko tam, szybko.
You'll pay extra.
Ale mordo, gdzie ty jedziesz? Człowieku. Zawracaj tam. Z nas, kurde, co ty mnie znów chcesz kraść? Co ja jestem, żeby mnie tak kraść? Halo, tam mieliśmy jechać. A ty pewnie jakąś okrężną drogą jedziesz, żebym, kurde, ci więcej zapłacił. I co, może mam tu wysiąść jeszcze? No, gościu, jedź. No, co ty robisz? No nie, no. No już tak blisko byłem, a teraz muszę tyle biec jeszcze. No matko boska. No moje życie jest naprawdę bardzo tu pod górkę w tym świecie. W tym Los Santos. Nie wiem, czy nie lecieć na Cayo Perico. Może tam byłoby mi prościej. Wszyscy się mnie boją ogólnie też. On nawet tak szybko idzie, jak mnie widzi. Wszyscy, o. Ten na mnie krzyczy i ma problem coś. Ale chociaż szybko biegnę teraz. Jakoś dostałem energii. Zjadłem sobie batonika Liona i dostałem energii. I jeszcze zapiłem Blackiem od Wersow.
We get a DWI in this town and fuck.
I dostałem energii.
Ale osłabłem. Ale już chociaż sklep mój widać. Znaczy, no nie mój, ale ja będę mówił, że to jest mój, bo to jest moje miejsce pracy, moje miejsce spania chyba, o ile mnie szef nie wywali. Na miejscu szefa bym siebie wywalił, a nie będzie mnie utrzymywał, no ale może mnie nie wywali. Siema, szefie. Co, ja mam wyjść? No nie, no szefuncia, ja tu... O, słuchaj, dogadamy się, nie? O, dobra, ten gruby już poszedł. Nie, no nie wywalisz mnie, no słuchaj. Ja dogadamy się w ten sposób, że ja będę tu odpracuję to, nie? Ale będę sobie tam na magazynie spał. I ustalimy grafik. Tu masz grafik. No nie masz grafiku. Ale to grafik ustalimy, no nie? Będę tu sprzedawał, będę długo sprzedawał, ale teraz idę spać, więc dobranoc. Jest godzina 12:40, ja ci mówię dobranoc, no i pa. Tutaj miałem nie spać. I tu nie będę wchodził. Chociaż tu jest safe, który można było okraść, ale nie będę tu wchodził. Ja śpię tutaj. O tu. Dobra. Na tych piwach śpię. Tu się położę. Ale w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Zapraszam was też do następnych moich materiałów i trzymajcie się. Papatki. Cześć!